Autostrada ciągnęła się, szara blizna na jałowym krajobrazie. Cisza wisiała ciężko, przerywana jedynie gwizdem wiatru, świszczącego przez szkieletowate resztki drzew. Samochód, a raczej to, co z niego zostało, tlił się na poboczu drogi. Skręcony metal i poczerniałe szkło połyskiwały w gasnącym świetle. W powietrzu unosił się zapach benzyny i czegoś jeszcze, czegoś niepokojąco ostrego. To nie był wypadek, to był omen. Cisza była złudna, pulsowała ukrytym napięciem, przeczuciem. Coś nadchodziło, coś wielkiego, coś, co pachniało strachem i smakowało jak popiół. Wiatr się wzmagał, wzbijając tumany kurzu na popękanym asfalcie. Ostrzeżenie być może, a może tylko preludium do burzy. Panorama miasta, niegdyś symbol arogancji i ambicji, teraz przypominała paszczę z połamanymi zębami. Dym unosił się z drapacza chmur, poszarpany ślad ugryzienia na jego eleganckiej fasadzie. Płomienie tańczyły ze straszliwą gracją, pochłaniając w swym nieubłaganym marszu lata marzeń i aspiracji. To nie był tylko pożar, to była rewolucja. Ulice poniżej były upiornie puste, z wyjątkiem sporadycznie przemykającej postaci, zjawy w narastającej ciemności. Ci, którzy mogli uciec, uciekli. Reszta pozostała, uwięziona w betonowej dżungli. Ich losy splecione z płomieniami sięgającymi coraz wyżej. Powietrze trzeszczało od elektrycznego napięcia, przeczucia czegoś doniosłego, co miało się wydarzyć. Myśleli, że bałuty ich ochronią. Mylili się. W oddali rakieta przebiła zmierzchające niebo. Jej biały ślad stanowił ostry kontrast dla narastającej ciemności. Litery USA widniały na jej boku, wyraźne przypomnienie o mocy, która wciąż istniała. Ale na jak długo? To pytanie wisiało ciężko w powietrzu, bez odpowiedzi i niepokojące. To nie był start. To był strzał ostrzegawczy. Świat patrzył, wstrzymując oddech, jak rakieta wznosi się coraz wyżej, ognista strzała wymierzona w niebiosa. Czy to był początek końca, czy tylko koniec początku? Nikt nie wiedział na pewno. Jedno było pewne. Świat nigdy nie będzie taki sam. Nawet Łódź to poczuje.
Sekcja czwarta. Architekt. Stał przed oknem sięgającym od podłogi do sufitu w swoim biurze sylwetka na tle szalejącego na zewnątrz piekła. Jego twarz, naznaczona latami kalkulowanego ryzyka i zimnych zwycięstw, pozostała niewzruszona. Mężczyzna w nienagannie skrojonym garniturze, architekt tego chaosu, nie czuł strachu ani wyrzutów sumienia, tylko mrożące krew w żyłach poczucie satysfakcji. Jego oczy, zimne i kalkulujące, badały scenę. Każdy błysk płomienia, każdy pióropusz dymu był świadectwem jego skrupulatnego planowania. Przewidział każdy ruch, każdy kontrruch. To było jego arcydzieło. Symfonia zniszczenia zaaranżowana z przerażającą precyzją. Jakby sam Władysław Reymont pisał scenariusz końca świata. Sekcja piąta. Gambit z New Jersey. Mężczyzna w garniturze podniósł telefon, elegancki czarny aparat, który zdawał się brzęczeć od mocy. Zaczyna się, mruknął do słuchawki, jego głos pozbawiony intonacji. New Jersey, zgodnie z planem. Połączenie zostało przerwane. Na zewnątrz miasto płonęło, nieświadome losu, który decydował się w jego ognistym uścisku. New Jersey. Mało prawdopodobne epicentrum, ale z drugiej strony najbardziej niszczycielskie burze często zaczynają się od najmniejszego podmuchu. Gra się rozpoczęła, a stawka była wyższa niż kiedykolwiek wcześniej. Mężczyzna w garniturze o tym wiedział i zamierzał wygrać, nawet jeśli miałby spalić cały świat, od Nowego Jorku po Piotrkowską.